Hej kobietki, witamy Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, w nieco innej odsłonie. Na głowach naszych widoczne są kokardy. Za nami, prawda, piękne łabędzie. Ale dzisiaj chcemy o czym porozmawiać?
Jeszcze koszulki, nie ma koszulek.
A, nie ma koszulek.
No, nie ma koszulek.
No rzeczywiście. Jesteśmy e, w takich mocnych, ostrych kolorach, nie?
Mhm, bo jest cel, bo jest cel.
Jest cel? Jaki cel, Madziu?
Bo będziemy rozmawiać, tak jak mówisz, Kasiu, zgodnie z polskim kalendarzem.
Mhm.
pierwszego czerwca złożymy ukłon wszystkim dzieciom, ale również nie zapomnimy o sobie.
Tak jest.
I o czym porozmawiamy?
O naszych wewnętrznych dzieciach.
Mhm. Czyli poszukamy tych dzikich dziewczynek, które są na pewno ukryte i podzielimy się z Wami naszym doświadczeniem.
Mhm. Zapraszamy po czołówce. I jak, Madziu, czujesz się dzieckiem?
Wiesz co, no, czasami się nie czuję. To znaczy głównie się czuję bardzo mocną, dorosłą Magdą.
Dorosłą matką. Mhm.
Odpowiedzialną, taką, która ma za zadanie coś zrobić, dokonać jakiś, wiesz, zrobić porządki, ugotować, pójść do pracy, zarobić.
Mhm.
I no trochę siara się przyznać, ale ja czasami nawet jak moje dzieci były małe, to miałam problem, żeby się z nimi powygłupiać. I zawsze to spychałam na swojego męża i mówiłam, że tato, z tatusiem lepiej się wygłupiacie, tatuś robi kokosy, idźcie z tatusiem się powy-, powygłupiać, bo po prostu y, tak siebie oddzieliłam od takiej właśnie y, małej Madzi.
Mhm. Mhm. Byłaś taką poważną, poważną dorosłą, tak?
Bar- bardzo.
<clears throat> Czyli z tego, co mówisz, to, e, to wygłupianie się z dziećmi. E, mhm.
Nie przystało mi. W sensie jakby, wiesz co, jakbym zapomniała, że, że można zejść dwa poziomy niżej, na czworakach, na ziemi i wydawać z siebie dzikie odgłosy zwierząt.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wstydziłam się tego. Troszkę mi było tak głupio. <laughs> No głupio mi było.
Mhm. Czyli jak się bawimy z dziećmi, tak naprawdę na sto procent, <clears throat> to wtedy uruchamiamy te dzieci w nas.
Mhm. Tak, tak.
Mhm.
Te dzikie dziewczynki, mogłybyśmy powiedzieć, że dzikie dziewczynki, albo jakieś te wewnętrzne wariatki, <laughs> które się nie wybawiły i tam się do, domagają, że chcą się jeszcze pobawić.
Mhm. Mhm. Mhm.
A, a ty czujesz?
Mhm.
Jesteś?
Mm. Wiesz co, ja bardzo często tutaj się czułam dzieckiem, nie?
Mhm.
W takich sytuacjach w pracy właśnie y, dlatego, że ten język tak mi przeszkadzał, to bardzo często wchodziłam właśnie w taką rolę Dziewczynki.
Mhm. Mhm.
Odpalały się moje emocje takie właśnie dziecięce, nie?
Ale to co, chciałeś, żeby ktoś się tobą zajął?
I nie, po prostu, po prostu, wiesz co, no, czułam te wszystkie emocje, które mnie zalewały, na przykład niepewność, wstyd, takie zażenowanie, na które dorosły już zrobiłby stop, a to moje dziecko jakoś wewnętrzne nie umiało sobie z tym poradzić, nie?
Albo ci powiedział, co robić? Mhm. Mhm. Czyli za dużo.
Za dużo, za dużo. Mhm.
Czyli za dużo.
I, <clears throat> ale też tutaj e, właśnie nauczyłam się wygłupiać, nie?
Mhm.
I e, na przykład bardzo często z Hanią e, się wydurniamy, e, gilgoczemy, bawimy w chowanego, ale tak naprawdę, tak, na, tak też, ale tak naprawdę, bo ja jak się bawię, to bawię się naprawdę.
Opowiedz coś więcej o tym. Mhm. Wydajesz odgłosy? Mhm.
Jak się, jak, jak na przykład konkuruję, to już tak naprawdę, naprawdę.
Ojejku, to piękne. Competition, czyli chcesz wygrać i nie dasz swojemu dziecku wygrać.
Tak, chcę wygrać. Nie dam.
No. A, a powinno się dawać wygrywać?
Mhm. A wiesz co, wydaje mi się, że nie.
Mhm. To znaczy ra-, raz na jakiś czas tak, ale y, dzieci muszą znać smak porażki.
Mhm. Mhm.
<laughs> Tak? Tak myślisz?
Mhm. Ale wiesz co, właśnie wczoraj, czy przedwczoraj dostałam taki, yy, zdaje się, yy, wiadomość od mojej koleżanki, która jest w terapii i jej terapeutka wysłała jej informację z tym, że twoja kondycja życiowa zależy od wewnętrznego, od kondycji życiowej wewnętrznego dziecka.
Mhm.
<clears throat> I to skłoniło mnie do tego, żeby porozmawiać trochę o tym, wiesz?
Mhm. Tak, to jest bardzo ważny temat.
Bo, bo ten Dzień Dziecka zawsze kojarzymy, że to jest święto naszych dzieci.
I że nimi się zajmujemy, i że im organizujemy.
Tak. I że wata cukrowa i te inne heca, nie?
Mhm, tak, y, lody na patyku, tak, klauny.
A tak naprawdę, a tak naprawdę sobie pomyślałam i myślałam o tym, o tej wiadomości bardzo intensywnie, <clears throat> że tak naprawdę w tym Dniu Dziecka też chodzi o nas, nie? A wiesz w jakim sensie?
Mhm. Powiedz mi w jakim?
W takim sensie, że to dziecko wewnętrzne, które mamy w sobie, ta mała Kasia i mała Madzia
Mhm.
i w was małe kobietki, małe dziewczynki, e, ono cały czas tam jest.
Dziewczynki.
W tej dorosłej naszej postaci ono jest. I ono tak.
Jest, zgadzam się, jest.
I w zależności od tego, czy dostanie ta mała Kasia i mała Madzia uwagę, troskę, opiekę, zostanie wysłuchana,
Mhm. Zostanie wysłuchana.
Nasze dzieci czują się albo lepiej, albo gorzej, nie?
Mhm. Czyli twoje samopoczucie, to jak ty o siebie zadbasz, to jaka ty będziesz pozytywnie nastawiona, czy wiesz, wypoczęta, zrelaksowana, to również przełoży się na relację z twoim dzieckiem.
Mhm. Mhm. Tak, tak. To dbanie o siebie, takie właśnie słuchanie siebie.
Mhm. O, dziękuję ci bardzo.
Mhm.
Mój autorski taki tekst.
Mhm.
Pamiętam, że od wielu miesięcy powtarzam, słuchaj siebie i bądź dla siebie dobra.
Tak.
Tak?
Tak, właśnie to jest bądź dobra dla tej małej Madzi, nie?
Mhm. Mhm.
Słuchanie siebie, respektowanie swoich potrzeb, nie?
Tak. Mhm.
Eee, co jeszcze, co jeszcze chciałybyśmy, żeby, żeby mm,
Wiesz co, ja myślę, że też trochę spełnianie swoich marzeń.
mhm.
Iście, iście, pójście, pójście za tym y, poczuciem, że ty chcesz coś zrobić, odważenie się, żeby coś zrobić, poczucie tego ryzyka, y, brak y, obawy bycia y, określoną albo skrytykowaną.
Pójście, pójście za, za swoimi mhm, tęsknotami. Mhm. Mhm. Mhm.
Czy, czy dzieci tak robią? Czy dzieci się w ogóle przejmują w tych swoich głupotach albo w tych swoich próbach, że ktoś tam stoi tak i, i, i już czeka, żeby skomentować?
No nie. Mhm. Mhm. Odważać się, nie? Mhm.
Myślę, że nie.
Mhm. Mhm.
Że dzieci mają pod tym względem trochę łatwiej.
Mhm.
To w nas dorosłych powinna być taka odpowiedzialność za pielęgnowanie właśnie tego, żeby te dzieci całe życie umiały, chciały i umiały się odważać i, i robić.
Mhm. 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 No. Ja zauważyłam, wiesz, że <clears throat> razem z moją najstarszą córką, to jest dwadzieścia lat temu, urodziła się taka moja czułość do tej małej Kasi, nie?
Mhm.
I że od tej pory bardzo o to dbam. Jest różnie, bo czasami ją zaniedbuję, ale wtedy widzę, że w moim życiu to od razu widać, nie?
Mhm.
Jak traktuję moje dzieci i tak dalej.
Mhm. A to powiedz, bo to jest, ja mam zupełnie e, inne doświadczenie, ale to powiedz mi, jak dbasz o małą Kasię?
Jak dbam o małą Kasię?
Mhm.
No słucham jej po prostu.
Mhm. A kiedy mała Kasia mówi?
Słucham, słucham. Kiedy? Kiedy jej słucham.
Mhm.
<laughs>
Ale czy to są bardziej sytuacje, bo wiesz, chodzi mi o to, żebyśmy tutaj zahaczyły, jakie to są sytuacje.
Mhm.
Czy to są sytuacje, w których mała Kasia cię chwali i, i mówi dobrze, dobrze i napawasz się wtedy dumą?
Mhm.
Czy to są sytuacje, kiedy mała Kasia y, się zmaga z czymś?
Mhm. A to bardzo różnie, bardzo różnie.
Mhm.
Na przykład bardzo często, tak mówiąc kolokwialnie, kiedy odpalają się we mnie jakieś emocje, nie?
Mhm.
Powiedzmy, jakiś dyskomfort się pojawia, to wtedy zawsze się kontaktuję z tą moją małą dziewczynką i pytam ją, pytam ją, nie? Co, co, co to, co to w ogóle się odpaliło? Co, co, co to miało znaczyć, nie?
Mhm.
Z czym to mogę związać, nie? I rozmawiamy o tym.
Ale pytasz się tak bezpośrednio, jak się czujesz, Kasiu?
Pytam się.
Mówisz do siebie po imieniu wtedy?
<clears throat> Mówię, mówię, mówię do siebie po imieniu.
Mhm.
Jakoś łatwiej mi wtedy jakby nawiązać kontakt z sobą, nie?
Mhm.
I y, absolutnie zauważyłam, że y, ten kontakt taki rzeczywisty z tym moim dzieckiem wewnętrznym, z tą Kasią, czy nazwałam ją sobie po przeczytaniu Czułej Przewodniczki, prawda, niezapominajką, żeby o niej nie zapominać, bardzo się przekłada naprawdę na, na to, jak traktuję swoje dzieci.
Mhm. Mhm. To jest, wiesz co, to jest piękne i wręcz mogłabym powiedzieć, że no nie zazdraszczam, ale jestem dumna z ciebie, że od dwudziestu lat jesteś w stałym kontakcie ze swoją wewnętrzną Kasią.
Nie? Mhm. Mhm. I to jest wciąż proces, nie?
Tak, ponieważ
Ten proces się jakoś nie kończy i on wciąż wymaga takiej czujności, tak?
pielęgnacji. Mhm.
Czujności i tego, żebym ja, Katarzyna, nie?
Mhm.
Ta dorosła osoba, wzięła tą małą Kasię za rękę, umiała ją przeprowadzić, żebym była taką czujną, serdeczną dorosłą, nie? Dla niej.
Mhm. No, wiesz co, bo ja pamiętam nasze rozmowy, Kasiu, jeszcze jak odwiedziłam Cię w Twoim pierwszym miejscu zamieszkania yy, i miałyśmy tam rozmowę właśnie o wewnętrznym dziecku.
No. Mhm.
I ja powiem Ci szczerze, od tamtego czasu, a było to, no można powiedzieć ile, prawie sześć lat temu, yy, no to ja się czułam, jakbym była ułomna, ponieważ ja naprawdę zmagałam się i, i słuchałam każdej Twojej podpowiedzi, ale absolutnie było mi bardzo ciężko yy, zagadać do małej Madzi.
Mhm. Mhm.
Również mój mąż bardzo y, usilnie próbował mi też podpowiedzieć, jak się skontaktować z małą Madzią, ale ja chyba ją tak, słuchajcie, zepchnęłam y, w przepaść, w otchłań, że absolutnie miałam y, problem z tym, żeby mała Madzia, no i co, <laughs> moje wewnętrzne dziecko.
Mhm. Mhm. No, co to jest? Mhm.
Natomiast myślę, że to też jest gotowość i myślę, że w życiu wydarzają się pewne sytuacje, które dają nam możliwość, mimo tego, że mogą nie być dobrymi sytuacjami, dają nam możliwość do tego, żeby właśnie spróbować. I ja dokonałam tego dokładnie dwa lata temu. Miałam wtedy trzydzieści siedem lat. Nie zapomnę, jak w emocjach musiałam wyjść, padał deszcz i musiałam iść do bankomatu, żeby wypłacić pieniądze.
To był również czas, kiedy moje dzieci miały szóste urodziny i ja organizowałam dla nich party. Bardzo duże party.
Mhm.
Ja mam bliźniaczki, więc to były dwie klasy, to było naprawdę prawie pięćdziesięcioro dzieci.
Mhm. Mhm.
I różne rzeczy się wtedy działy w moim życiu, bardzo dużo emocji. I nagle ja, słuchajcie, idąc podczas tego deszczu, zaczęłam słyszeć monolog w swojej głowie. I zaczęłam słyszeć siebie mówiącą. I to było coś niesamowitego, bo ja wiedziałam, że to nie robię ja, ja dorosła Magda, tylko że to mówi w końcu moja mała Madzia, że tak, że ona się odezwała.
Przemówiła.
Ona mi po prostu, słuchajcie, powiedziała, jak jest i co ja czuję i że ja mam prawo do tego.
Mhm. Mhm.
I ja po prostu chciałam krzyczeć, ja chciałam wrócić do domu i chciałam powiedzieć, że jest eureka, ja mam małą Madzię, ja mam w końcu swoje wewnętrzne dziecko.
Mhm. Mhm.
Więc jakby twój proces dwudziestoletni rozmowy z małą Kasią, wiesz, tej takiej relacji w porównaniu do tego, że ja jestem od dwóch lat jakby w kontakcie, zobacz, jaka to jest ogromna różnica.
Mhm. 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 No, to nic nie szkodzi, naprawdę.
I jak, jak mają na przykład, zastanawiam się, jak mają inne kobiety, jak wy macie, czy pojęcie wewnętrznego dziecka jest wam znane, czy czujecie, słyszycie swój głos tych, tych małych Mać, Kaś, Ań, yy, Marysi, tak.
Mhm. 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 Maryś. Ale tak naprawdę, żeby to bardziej tak jakby przedstawić, ja bardzo bym proponowała każdej z Was, nie wiem, czy ty, czy ty Madziu, widziałaś ten film, nie?
Ćwiczenie jakieś? Mhm.
Film Siedem uczuć e, <clears throat> Koterskiego.
Mm-mm, nie widziałam, nie.
E, cudowny film. Uważam, że, że Koterski jest e, absolutnie geniuszem inteligencji emocjonalnej i on tam pokazał właśnie w ukrytych ciałach dorosłych dzieci te wszystkie emocje, które się przewalają przez nas, nie?
Mhm.
Przez całe nasze życie. Naprawdę polecam gorąco Siedem uczuć, Marek Koterski, nie?
Powtórz proszę tytuł. Siedem uczuć.
Reżyser.
Mhm.
Więc teraz na Netflixie e, zdaje się, że są polskie filmy, więc polecam serdecznie, bo całkiem, tak, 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 bo my oglądaliśmy, e, bo to jest już film chyba z trzy lata ma, natomiast dopiero go obejrzeliśmy i naprawdę jest tak mocnym filmem, właśnie bardzo pięknie obrazuje to wewnętrzne dziecko w nas, nie?
A sprawdzałaś, czy jest na Netflixie? Mhm. Mhm. To rozumiem, że już widziałaś ten film i po obejrzeniu tego filmu, co się zadziało u ciebie, co poczułaś?
Widziałam. Mhm. U mnie?
Mhm.
No, ogromne emocje. Jakby bardzo długo ze mną chodził ten film i zdałam sobie sprawę, jakie to jest ważne, nie? Mieć kontakt z tym wewnętrznym dzieckiem, żeby Przynajmniej wiedzieć, co się z tobą dzieje w życiu dorosłym, nie?
Tak.
Jak, jak targają tobą takie emocje często, wiesz, kompletnie mm, jak, jak fala, nie?
Mhm. Ale wiesz co, to jest trudne.
Zalewają cię.
Myślę, że naprawdę trudne jest y, czasami poczucie autentycznie, co ja czuję, bo możemy mieć różne azymuty, ale ważne w tym są małe kroczki, czyli metoda małych kroczków.
<clears throat> Mhm. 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 No dokładnie.
Ja, ja zaczęłam, bo ja raczkuję w tej dziedzinie, więc ja zaczęłam po prostu od słuchania siebie. Ja słuchałam siebie i słuchałam, gdzie mam zgodę od samego początku na dany pomysł, na daną, nie wiem, wydarzenie, wyjazd, no po prostu gdzie jest zgoda, gdzie ja to czuję całym ciałem, nie tylko emocje, ale ciałem, że, że moje ciało się nie blokuje, że ja y, już nie, nie sztywnieję, nic mnie tu nie na, napina, nie paraliżuje, a były takie stany.
Mhm.
A gdzie jednak y, samo ciało moje mi mówi, mm, nie.
Mhm. Mhm.
Albo danie sobie prawa nie podjęcia decyzji od razu.
Mhm.
Masz tak, że potrafisz, Kasiu, ktoś ci zadaje pytanie, ktoś cię o coś prosi o przysługę.
Mhm. Mhm.
I to jest przysługa, która wymaga od ciebie jakiegoś wysiłku, poświęcenia, twojego prywatnego czasu.
Mhm.
I teraz jak reagujesz? Czy reagujesz pewnie, super, oczywiście mogę to dla ciebie zrobić?
Mhm.
Czy dajesz sobie ten czas, że myślisz, zastanawiasz się, słuchasz siebie i wtedy y, odpowiadasz?
Mhm. No to, to jest różnie, ale no, cały czas się uczę, nie? Uczę się jakby odraczać te emocje, nie? Żeby nie od razu się zgadzać.
Mhm.
<clears throat> Albo już jak się zgodzę, to ostatnio mi się zdarzyło, że po prostu tak z nami, to y, za chwilę po prostu poczułam w ciele, że no, taką totalną niezgodę, że nie chcę, nie?
Nawet pamiętasz, no?
Że nie chcę i napisałam, nie?
Mhm. I mamy to wyjaśnione i pogadałyśmy i, i na przykład właśnie to jest to, o czym bardzo często rozmawiałyśmy też w naszej grupie, żeby budować relacje na szczerości.
I tak. Mhm, mhm.
Żeby uczyć się w bezpiecznym środowisku, a jeśli mamy osobę, która jest nam bliska i z którą już bardzo długo się znamy, to to jest chyba najlepsze, y, najlepsze okoliczności <laughs> przyrody, w których można trenować i uczyć się właśnie być szczerym i, i słuchać siebie i, i komunikować.
Mhm. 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 A najbardziej z naszymi dziećmi, nie?
Mhm.
No i tutaj wracając do tego święta e, dla nas prawidłowego, prawda, nie?
O. Mhm.
Dorosłych, że to jest święto dzieci. E, więc <clears throat> myślę, że jak ja jestem w zgodzie z tym moim wewnętrznym dzieckiem i w ogóle w jakiejś takiej harmonii, nie? W takim porządku, to y, od razu to się przekłada na nasze relacje, nie?
Mhm.
Że jak ja jestem dla siebie wyrozumiała, to jestem wyrozumiała dla moich córek.
Mhm.
Jak ja respektuję swoje pragnienia, to respektuję pragnienia moich córek, nie?
Mhm. I to tak samo jest z emocjami, prawda?
Jak, mhm, tak samo, tak samo, jak ja sobie jakby pozwalam na tą złość, albo świadoma jestem tej złości, która gdzieś wypływa ze mnie, to podobnie umiem skanalizować tą złość na swoje córki, nie? Albo powiedzieć, no wkurzyłam się, nie? Bo coś nie zrobiłaś, nie?
Mhm.
Albo yy... i generalnie, jeśli ja się wysłucham, to mam też taką w sobie gotowość do tego, żeby wysłuchać moje córki, nie?
Mhm.
Do końca, nie? Bez, bez takiego y, przerywania, bez, bez nagadywania, bez...
No bo przecież my już z góry wiemy, o co naszym dzieciom chodzi.
Y, tak, tak. Czyli po prostu jestem takim y, nie, nie żołnierzem, nie? Tylko partnerem, nie?
Mhm.
Bo jestem czuła, przyjacielem, nie?
Przyjacielem.
Że <clears throat> i to jest bardzo dla mnie, to jest taki klucz do tego, do, do fajnych relacji, nie? Z dziećmi, dla mnie osobiście, bo każdy z Was, pewnie każda, buduje te relacje po swojemu, natomiast no, ja znalazłam sobie taką drogę, że rzeczywiście widzę, jak to, to nas buduje, nie?
Mhm.
Jako tą, tą więź naszą z córkami moimi. Jedna z nich już jest dorosłą kobietką.
No i tutaj jaki ty masz wachlarz, bo już przeszłaś jakby wszystkie etapy do osiemnastego roku życia.
No, no mam, tak, tak. Tak, tak. Mhm.
E, I ja pamiętam, Kasiu, jak, e, jak zmagałaś się, to dla mnie to było, ja patrzyłam z podziwem, bo ja wiem, że mnie to dopiero czeka.
Mhm.
I y, lubię czasami patrzeć na inne osoby, jak one sobie radzą z pewnymi wyzwaniami, ponieważ wtedy też mam taki obraz, jak ja mogę potencjalnie za-, zareagować albo co się może wydarzyć.
Mhm. Mhm.
Ja też pamiętam bardzo mocno, jak, jak zbliżał się ten, y, okres, y, osiemnastych urodzin i jak twoja córka podejmowała decyzję o swojej dal-, dalszej edukacji i miało to oczywiście, y, związek z wylotem z gniazdka.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak, jakie, jakie wtedy były emocje, y, i jak sobie wtedy z tym, y, naprawdę pięknie radziłaś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, bardzo Cię za to, y, podziwiałam, a z perspektywy czasu, no to teraz jak drugie dziecko Ci będzie wylatywało z gniazdka, to...
Mhm. No to zupełnie to jest, opusz- to jest to syndrom pustego gniazda.
Mhm.
To teraz już to zupełnie.
No ale jak to przeżyjesz? Już pewnie przeżyjesz to tak jak przy drugim, trzecim dziecku, nie?
Znaczy przy, no przy rzeczywiście przy tym pierwszym to yy, no był, był szok, nie? Był szok, były emocje, był, był płacz, yy, była tęsknota, było takie no też przerażenie, nie?
Mhm.
Że, że to już się nie wróci, nie?
Mhm. To se ne wraci.
No to se ne wraci. I rzeczywiście, yy, ale jakoś to bardzo fajnie zbudowałam własną przestrzeń właśnie, nie? Na tym, tak, zagarnęłam pokój, dokładnie, to tak było, nie?
Zagarnęłaś pokój. Mhm.
Że, że znalazłam sobie i właśnie chodzi o to, że Ja mam takie poczucie, bo, bo Hania jest dwanaście lat młodsza i teraz jakby cały czas z nami jest i mam takie poczucie, że dzieci nas wychowują, nie? Że to nie my wychowujemy dzieci, tylko że dzieci nas wychowują.
Mhm.
Przynajmniej tak jest z nami, nie? Że wszystko to, co zrobiłam z sobą, to tak naprawdę zrobiłam dlatego, że urodziłam te moje dwie kochane córki, nie?
Mhm. To jest taka lekcja.
Że tak, ogromnie, że, że to, to one nas wychowują, nie? Pokazują, co jeszcze trzeba zrobić, co jeszcze trzeba przepracować, tak, tak, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze tam mam lekcję do odrobienia.
Gdzie jeszcze jesteś ułomna? Mhm. Tak, z- zgadzam się.
I, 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 no i to, to tak wygląda, nie?
Mhm. Mhm. Mi przy moich dzieciach bardzo się uruchomiło y, zastanowienie się nad źródłem swojej złości, na przykład.
Mhm, mhm,
Y, również zmagałam się z y, narastającymi emocjami swoich dzieci. Y, bardzo mi się szybko chciało uruchomić y, przywrócenie spokoju i wytłumaczenie dziecku tak, jak mnie tłumaczono, że tu proszę mamusię szanować, mamusia wie lepiej.
mhm, mhm.
Chciałam się postawić w tej perspektywie, że hola hola, ja, ja też tam byłam, ja też tam byłam i to samo słyszałam, więc teraz ja nawinę wam ten sam makaron na uszy.
Ja tu rządzę, tak? Ja tu rządzę. Mm. Mhm. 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 Bo często mówimy, nie?
Ale tak, tak, co jest normalne i słuchajcie dziewczyny, to nie chodzi o to, żeby się teraz bejsbolować, żeby sobie mówić: Boże, jaka ja jestem beznadziejna, jaka ja jestem okropna.
Głosem swoich mam, nie? Mhm. Mhm. Mhm.
Ta refleksja się oczywiście pojawi, bo u mnie osobiście się pojawiła w głowie, ale jestem bardzo wdzięczna za to, ponieważ to przyszedł czas na refleksję, że ja trochę nabrałam pokory.
Mhm. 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 Mhm.
I powiedziałam sobie, no nie radzę sobie, przerasta mnie to. Jeśli ja sobie na etapie ośmiolatek nie radzę z emocjami <laughs> swoich dziewczyn, a będą trzy przysłowiowe baby w domu, to jeśli się za, y, zacznie jeszcze y, hormonalna przygoda nas, tak, nas trzech, to może być y, burza.
Mhm. Okres dojrzewania. Mhm.
Dlatego też uczestniczę w, w szkoleniu dla rodziców prowadzonym przez... To nie robimy żadnej reklamy, myślę.
Mhm.
Mówić czy nie mówić.
No tak, tak, tak.
To znaczy to żadna reklama, ale to jest oczywiście dostępne na, na Facebooku.
Mhm.
Jestem na szkoleniu nie po, Tomka Zielińskiego, pan Tomasz Zieliński, tak, dorosły, głupi dorosły, pierdzo, głupio pierdzący, wszechwiedzący dorosły.
Tomka Zielińskiego. Rozmowy w okienku. Mhm.
Tak, że my to, my to najlepiej wiemy. I słuchajcie, ten kurs ma pięć tygodni, dzisiaj miałam czwarte.
Y, I polecam z serca każdemu rodzicowi, każdej mamie, każdemu tacie, y, żeby usiąść, poświęcić ten czas i zacząć budować naprawdę wspaniałe relacje z dziećmi, bo nasze dzieci są fajne, nasze dzieci są dobre.
Mhm. Mhm.
Y, Czasami nam po prostu wyjdzie coś z dzieciństwa, a mi bardzo dużo wychodzi z dzieciństwa, więc ja się wspomagam takim szkoleniem.
Mhm. Mhm. Mhm.
I nasza koleżanka z grupy naszych kobiet na emigracji też była przodowniczką i też w tym kursie uczestniczyła. Ja mam koleżankę tutaj, która też uczestniczy, więc myślę, że, że są miejsca, są osoby, są sposoby, są książki, są filmy, które mogą nam po prostu dodać otuchy i pokazać, nie, hej, nie, nie jesteś beznadziejna, to jest tylko taki etap w waszym życiu.
Mhm. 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 Pomóc po prostu, nie? Mhm. Tak. Tak. I jeszcze chciałabym dodać do tego, co mi powiedziałaś, że <clears throat> właśnie to cofanie się, nie? Na tych błędach, bo nie ma idealnych matek, nie ma, nie ma idealnych relacji, ale to cofanie, bejsbolowanie czy takie obwinianie ni-, niczego nie zmienia, nie?
Mhm. Mhm.
E, wybieganie do przodu też niczego nie daje, bo tak naprawdę nie wiemy, jak będzie, nie? Nie wiemy, ale to, co możemy zrobić, wszystkie, wszystkie, nie?
No, dawaj.
Dla swoich dzieci, to po prostu, no, to, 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 to właśnie przytulać je, nie?
Dawaj sekret. Mhm.
To, to, co teraz możemy zrobić, czyli rozmawiać, wysłuchiwać do końca, nie, za, nie przerywać, nie zaprzeczać ich emocjom.
Mhm. Nie przerywać.
Jak jest jej, im zimno, to jest im zimno, jak jest im ciepło, to jest im ciepło, bo to jest bardzo często mo-, mo-, moja wada, nie?
Mhm. Twoja, tak?
Tak, że na przykład Hania mówi, że jest jej ciepło i nie założy tego, nie?
Mhm.
To jest takie typowe, tak, tak, doubrać, nie?
A ty ją chcesz doubrać, bo tobie jest zimno.
Bo w-, dokładnie. I wtedy dopiero jak będziemy respektować to wszystko, to wydaje mi się, że nasze dzieci będą ufały sobie, nie? A my będziemy ufać własnym dzieciom, nie?
Mhm.
Bo to się wiąże, no.
Tak. I, i to, co kiedyś, o, o czym kiedyś rozmawiałyśmy, Kasiu, to właśnie na twoim doświadczeniu z, z pierwszą córką, że nasze dzieci to są takie gąbeczki. One po prostu nas obserwują, więc jeśli my mamy dobre serce, jeśli my, my się staramy i pokazujemy autentycznie, że można popełnić błąd, przecież to nie chodzi właśnie o to, żeby być wszechwiedzącym, słodko pierdzącym, tak, i że jesteśmy nieomylni, tylko żeby pokazywać swoim dzieciom, słuchajcie, no nie, nie poszło dzisiaj najlepiej, ale fajnie, że się postarałam.
Mhm. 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 Dorosłym. Mhm. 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 Mhm.
I, i tak myślę, że to jest też dla dziecka taka postawa, że o, ja się, ja się też postaram, ale dzieci mają tak naturalnie, one chcą, one chcą się starać, one się nie poddają. To my się poddajemy już po, po iluś tam latach i, i rezygnujemy.
Mhm. Mhm. No to co?
Mm. No, kochane mamy, tak, kochane mamy, kochane kobiety.
Myślę, że nagadałyśmy się. Mhm.
Mamy dzisiaj taką refleksyjną rozmowę, ale ona wynika tylko z tego, że chciałybyśmy, żebyście zrobiły coś dla siebie, żebyście czasami się zatrzymały, posłuchały siebie, nie patrzyły, co się dzieje dookoła, tylko poczuły, tak, z dziećmi, czy jest posprzątane, czy jest umyta podłoga, tak, czy, czy ktoś tam nie woła, tylko po prostu się zastanowiły, co ja czuję, jak ja się czuję, czy ja czegoś potrzebuję, czy ja czegoś chcę, czy ja na coś mam ochotę.
Z dziećmi, <laughs> tylko co się dzieje. Mhm.
Ta, ta droga do wewnętrznego dziecka jest trudna i nie, nie ma takiego hop-siup.
Mhm.
Ale jeśli Wam się udało, jeśli tak jak Kasia od dłuższego czasu macie kontakt z tą swoją małą dziewczynką, to powiedzcie, jak to też robicie, tak?
Mhm.
Jak, jak pielęgnujecie? Czy macie jakieś swoje sekretne, bardzo autorskie, indywidualne pomysły na to, bo jesteśmy bardzo ciekawe, bo takie osoby jak ja, które zmagały się przez wiele, wiele lat, i to też pewnie na to ma wpływ dzieciństwo, ale ja bym naprawdę z chęcią usłyszała od Was, jak, jak Wy to robicie, tak?
Mhm. Mhm.
I nie zapominajcie o sobie, dbajcie o siebie, słuchajcie się i bądźcie dla siebie dobre.
Mhm. Mhm. Pięknego dnia dziecka dla wszystkich nas.
Pozdrawiamy.
Pa, pa!
Pa!